Cytować, może podjąć taką decyzję. Nie jestem bukmacherem, tylko politykiem.
Ruch Palikota, proszę.
Chciałbym jeszcze nawiązać do początku, kiedy była mowa o tym lawirowaniu pana posła między wszystkimi partiami prawicowymi. Pan poseł to, nie wiem, nazywał poszukiwaniem, czy po prostu jakąś wędrówką polityczną. Z mojej strony i z mojej perspektywy to jest czysty koniunkturalizm. Natomiast jeżeli chodzi o pytanie, podejmuje pan bardzo różne sprawy, od sugerowania zakazu palenia papierosów we własnych mieszkaniach, przez ochronę życia, czyli in vitro, aborcję, klauzulę sumienia dla farmaceutów. Ale mnie tak naprawdę interesuje, co pan jako przedstawiciel partii rządzącej może zrobić, jaka jest recepta na bezrobocie 15% w pańskim okręgu wyborczym, czy na stan rzeczy taki, że co trzeci młody Polak do 25 roku życia nie ma pracy. Tudzież czy kiedykolwiek jeszcze skorzystamy z lotniska w Modlinie. Bo tak naprawdę moje pytanie sprowadza się do takiej sugestii, czy nie warto zająć się problemami tych, którzy żyją, bardziej od tych, którzy dopiero się będą rodzić.
Zadał pan wbrew pozorom nieświadomie i myląc pewne fakty bardzo ważne pytanie. Ale pytanie,
Zadałem je świadomie, także tu nie ma wbrew pozorom, tylko
to pytania pan nie skończył znakiem zapytania, bo ja się odnoszę do tego rzekomego mojego wprowadzenia zakazu palenia. Mówiłem o tym i warto by było na to zwrócić uwagę, że nie powinno się palić w obecności dzieci. A jest różnica między tym, że nie powinno się, a wprowadzeniem zakazu. Ale już panu, bo wbrew pozorom, ale udzielę panu odpowiedzi, udzielam odpowiedzi.
wywiad dla Gazeta.pl, ale do clou sprawy, panie pośle, bo skończmy to lawirowanie naprawdę.
Otóż to. Dzisiaj państwo, największy problem dzisiaj, przed jakim stoi moim zdaniem rząd premiera Tuska, to jest kwestia tego, że mamy gigantyczną machinę biurokratyczną. To nie jest tak, że premier może być w każdym urzędzie i roztropnie dyscyplinować urzędników. Mało tego, nie ma na nich wpływu. Proszę mi pozwolić skończyć. Dlaczego zacząłem od tego wątku związanego z paleniem? Dlatego, że dzisiaj państwo polskie wydaje nieprawdopodobne pieniądze na leczenie osób od chorób tytoniowych. W Polsce ginie od chorób tytoniowych 20 razy więcej osób niż w wypadkach komunikacyjnych.
Do istoty rzeczy, bardzo proszę.
Proszę pozwolić, że ja będę decydował, co jest istotą rzeczy, a jeżeli pan czuje się nieusatysfakcjonowany moim pytaniem, To proszę o cierpliwość, bo tego wymaga kultura.
A ten biurokratyczny, ten wysoce.
I proszę nie brać wzorca od swojego kolegi, bo jak pan zaczął, to przypomnę panu, że przewodniczący Palikot zaczynał jako ultrakonserwatysta. I kiedy bronił krzyża, miałem z nim o czym rozmawiać. Dzisiaj, kiedy chcę go zdejmować, rzeczywiście trudno mi znaleźć wspólny język. Ale odpowiadam na to pytanie. Problem polega na tym, że my jesteśmy w stanie wydawać bardzo duże pieniądze na służbę zdrowia, zapominając o tym, że nic nie robimy, żeby zahamować na przykład skutki związane z śmiertelnością, chorobami odtytoniowymi. Dzisiaj utrzymujemy, państwo polskie dzisiaj utrzymuje koncerny tytoniowe, dlatego że mówi się, że z akcyzy zbieramy więcej, zbieramy duże pieniądze, ale zbieramy dużo mniej niż dokładamy na leczenie. I to jest odpowiedź na pana pytania, bo wszystkie pieniądze, które są w budżecie, wszystkie pieniądze, które są w budżecie, są wyjmowane w formie podatków z kieszeni podatnika.
Dalej jestem
Wszystkie,
Ale jak ja
wysoce
rozumiem,
pamiętam, panie pośle, to nie tylko o palenie.
nieusatysfakcjonowany, ale panie redaktorze, ja jednak muszę jedną rzecz.
ale ja podaję przykład. Pan zaczął od palenia, nie potrafił pan podać, zacytować moich słów.
Panie pośle, co do machiny biurokratycznej zatrudniliście 100 tysięcy urzędników po to, żeby zainwestować w przyszły elektorat. Także to jest, jeżeli chodzi o istotę rzeczy.
Rozumiem, że to mówi przedstawiciel ruchu, którego przewodniczący był jednym z liderów partii, która była odpowiedzialna za wdrażanie programów unijnych, które
Widząc tę patologię, odszedł.
wymagały od nas tego, żeby przyjmować takie, a nie inne procedury. Uważam, że te procedury nie są dobre i mamy wiele przykładów, ale niestety to nie my
Dobrze, zajrzyjmy do internetu.
Jestem nieusatysfakcjonowany dalej.
decydujemy. Nam zależy na tym, żeby te środki pozyskać.
Panowie, troszeczkę spuśćmy pary.